Choroba umiera, schizo, schizofrenia, leku na nią nie ma. Zapoczątkowałem mój krzyż zwrocie, że drzwi stalowe też można zniszczyć. Wyjątków nie mam, z InPostu wyszedłem po jednym czy po jednych dniach. Rytmicznie zapowiadam, kto i tak to składam. Rytmika to proszę jedyna sprawa, uzupełnię o jedną stronę po to, aby nie mieć nic, by wam dać to, co najserdeczniejsze z naszych spraw. Wyjaśniam to i co i jak. Dla mnie to nie zginie, tych oczu z nikim nie pomylę. Niech to dla mnie będzie testamentem. Jestem, będę, byłem. Przyjaciela utracić nie jest prostą drogą. Zawdzięczam to umowie z Bogiem a propos. Wiem, co to troska. Moja rozmowa z demonem nie była prosta. To nie reforma czy autopsja, bo moja renoma to nie w walce z mieczem nie jest prosta. Walka nie będzie prosta. Ta istota, co mi waliła w drzwi, była niczym chłosta.
Jutro otworzę syfonika, bo to jest moja kurwa polityka.
Moja droga w życiu nie była prosta, bo to, co wyczyniam, to apokalipsa umysłu.
Zapraszamy do syfonu, bo to nie jest styka, kurwa, nie ma być kurde diagnostyka zaawansowana.
Z muzyką do pracy zaszedłem w nieznane. Siemanko, człowiek do zdobycia szczyty.
Do beta.